Marcinie, jak nastawienie przed meczem z Siarką?
No na pewno chcielibyśmy kontynuować naszą, że tak powiem, rozpoczętą passę w pierwszym meczu. To jest dla nas kolejne spotkanie u siebie. Mam nadzieję, że kibice dopiszą, również przyjdzie ich tak duża liczba jak na pierwszym meczu. My z naszej strony możemy obiecać, że damy z siebie wszystko, no i na pewno nie ukrywam, że liczymy tutaj na dwa punkty.
Jak pan swego czasu w pierwszej lidze podstawowej zawodnik drużyny odnajduje się w obecnych realiach, czyli jako, można powiedzieć, zmiennik?
No, jak się odnajduję, no to yy, no staram się wykonywać to wszystko, co robię w pierwszej lidze, tylko teraz wiadomo, dostaję trochę mniej minut na boisku, no ale to nie, nie powoduje na pewno tego, że się czuję jakoś, nie wiem, źle z tym. Jak wychodzę na boisko, staram się zrobić wszystko, wiadomo, to jest trochę wyższy poziom, mamy graczy zagranicznych i, i tutaj trzeba naprawdę dysponować się niezłymi warunkami, żeby, żeby tutaj funkcjonować na boisku i staram się grać jak najlepiej potrafię.
Zastal rozegrał już kilka sparingów z ekstraligowymi drużynami, był też mecz z Prokomem. Jak pan ocenia jako zawodnik, który sporo czasu spędził w pierwszej lidze, jak pan porównuje tą pierwszą, pierwszą ligę do ekstraligi? Jest aż tak duża różnica?
Nie, chyba aż tak dużej różnicy nie ma, jakiej się spodziewaliśmy. Wiadomo, są wyżsi gracze, silniejsi, ale to nie jest aż tak wielka przepaść, jakby się wydawało.
Patrząc na obecny skład Zastalu, nie wracając do meczu z Prokomem, jak pan uważa, na co stać naszą ekipę w tym sezonie?
Nie wiem, na co stać naszą ekipę. Nie widzieliśmy jeszcze tak naprawdę wszystkich drużyn i my byśmy byli na pewno zadowoleni, jeśli awansujemy do playoffów, a to, co się będzie działo podczas sezonu, to wiadomo, trudno to przewidzieć. Są wzmocnienia cały czas, cały czas też niestety zdarzają się kontuzje, tak jak w każdym sporcie. Mam nadzieję, że to nas ominie i będziemy wysoko bardzo w tabeli. Nasz cel jest taki, żeby grać jak najlepiej i być jak najwyżej, a które miejsce zajmiemy na koniec, to czas pokaże.
Wiadomo, że trudno oceniać kolegów z drużyny, natomiast co pan sądzi o wzmocnieniach, które poczynił Zastal, z, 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 patrząc też na zawodników, że tak powiem, zagranicznych, ale i też na Polaków, na przykład Kubę Dłoniaka czy Tomka Kęsickiego?
Tomek Kęsicki na razie jest kontuzjowany, ciężko cokolwiek o nim powiedzieć. Kuba na pewno się sprawdził, nieźle trafia, rzuca, dobrze się zaaklimatyzował tutaj w naszym towarzystwie. A z graczy zagranicznych wydaje mi się, że, że to są niezłe transfery jak na razie, ciągną nasz zespół, tak jak w dotych, dotychczasowych meczach i wydaje mi się, że to są na pewno trafione transfery.
Ostatnie pytanie. Jak Marcin Chodkiewicz przygotowuje się do spotkań w przededniu, w samym, w samym dniu spotkania? Jakieś ma pan specjalne swoje sposoby na, na koncentrację tuż przed meczem?
Nie, raczej nie mam. Spędzam czas, czas przed meczem spędzam z rodziną, z żoną i z córką. No i jakoś staram się koncentrować, wiadomo, przed każdym meczem. To nie jest jakiś specjalny rytuał.
Okej, dziękuję bardzo. Powodzenia.